Ponownie znajdujemy się w Monster Hunter Stories dwa Wings of Ruin. Jak widzicie, troszeczkę się zmieniło w kwestii naszego zaopatrzenia, czy też raczej w kwestii tych naszych cyferek tutaj po prawej. Dlatego, że przez przypadek tutaj chciałem wrócić jakby do tej samej walki, na której mniej więcej skończyliśmy w ostatnim odcinku. Natomiast no nie mogłem, bo trafił mi się po prostu tutaj Kurupeku, który wraz z Keczałaczą stwierdzili, bo Kurupeku go sobie wezwał, stwierdzili, że no nie, Lybku, nie, nie pobawisz się tak. No i właśnie wyszło jak wyszło. A tymczasem my chyba walczyliśmy z Plezotem, jak dobrze kojarzę, w poprzednim odcinku, ale chciałbym przede wszystkim jeszcze zwiedzić tę mapę, zobaczyć, co się tutaj więcej znajduje i wtedy może zadecydujemy, z czym zawalczymy. Niestety nie mogę sobie sprawdzić, jakie potworki są w okolicy za bardzo. O, ale zobaczcie, widzicie, mówiłem, że warto by było tutaj przyjść, bo mamy co? Mamy skrzynkę. Zobaczmy w takim razie. Mam nadzieję, że... Wydaje mi się, że w ogóle nie ma... Mam nadzieję, że nie ma opóźnienia, jeśli chodzi o dźwięk, bo zauważyłem ostatnio, że em, chyba miałem wybrany zły, em, zły jakby... Mm, nie wiem, czy to ma sens, jeśli wam powiem przekaźnik dźwięku. E, w każdym razie no, miałem ze złego miejsca brane, brany dźwięk, który prawdopodobnie, mam nadzieję, że nie był opóźniony, ale jeśli był, no to będzie mnie czekało sporo montażu. I powinienem był to w sumie sprawdzić, bo teoretycznie filmy są już wyeksportowane, ale to nieważne, tak? E, jakby to nie ma wielkiego znaczenia naprawdę. My zaatakujemy, zobaczymy, czy to wejdzie w ogóle teraz do tyłu, pomimo że był nas striggerowany i walnął w ścianę. Nie, nie weszło, okej. E, niestety, moi drodzy, ten fragment tutaj będzie, będziemy dosyć często powtarzali, no jednak te misje są powtarzalne w kwestii e, tych prób, w sensie no będziemy po prostu walczyli cały czas z potworami tymi samymi w tym wypadku. E, ale coś, co mi Gromir wspomniał, to to, gdzie są te wyzwania. I uważam, że to jest troszeczkę źle wrzucone, ale do tego przejdę później. E, nie pamiętam teraz, na pewno Hermitaur był techniczny, ale Lezot? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Dobra, ja na razie zaatakuję Hermitaura. Mam w ogóle złą broń wyekwipowaną. Nie miecz powinienem mieć, a, a młot. Jeśli chciałem to dobić, ale on i tak nie żyje. Spoko. Eee... Nie zwróciłem uwagi, jaki ma Plezot ataki. W sumie to zapomniałem na dobrą sprawę po prostu. Teraz spróbujmy zacząć od ogona, bo ogon nas... Okej, ma techniczne, więc jak najbardziej mocne pasują. Ja powiedzieć, zacznijmy od ogona, dlatego że ogon jest, yy, jest częścią, którą i tak musimy oderwać, tak? E, dobra, dalej kontynuujemy mocne ataki w ogon. Mam nadzieję, że tym sennym kłem nas nie trafi. W ogóle pytanie, czy może... Chyba może im nałożyć efekt, tylko ma mniejszą szansę, kiedy... Kiedy... Mm, Ma mniejszą szansę, kiedy my, wygrywa, my wygrywamy starcie. Okej, tutaj bardzo ładnie combo ze strony, ze strony e, Keiny i, i Avmara. I szczerze mówiąc, jeszcze, jeszcze raz normalnie zaatakuję w ogon, żeby mógł go oderwać. A, okej, ona już go oderwała. Myślę, liczyłem na to, że zaatakuje właśnie w ten kręgosłup. Byłoby to bardziej... Byłoby to wygodniejsze dla mnie. Dobra, znowu zablokujmy temu prezesowi mm, umiejętność dwa razy z rzędu.
いいじゃん。
E, I on już, już prawie nie ma... O, dobra. Ja powiedzieć, że zaraz nie będzie miał H P, ale jeszcze chodzi na to, że tutaj, nie wiem, dwie tury może przeżyje w najlepszym wypadku. E, Okej, dobra, wrócił do trybu, do trybu technicznego, więc ja wracam do mocnych ataków. Fajnie było jakby jeszcze... Wiecie co? Czekajcie, mam, mam jeszcze y, punkty po naładowaniu, więc dobrze było jakby na przykład, y, niech będzie atak jadem, y, cokolwiek ze strony Raty y, i zaatakujmy w ten sposób. Wiecie, czego mi w tej grze brakuje?
こっからだよ。
Y, nie jestem w stu procentach pewien, czy, czy, czy po prostu to jest moja wina i nie zauważyłem tego, czy rzeczywiście tak jest, ale brakuje mi możliwości stworzenia sobie setu na przykład na eksplorację i setu na przykład na ekspienie czy na walkę. E, W kontekście setu potworów, które mamy wybrane. Wydaje mi się, że to nie jest dostępne, aby sobie ustalić taką, zapisać jakby taką listę potworków. Natomiast no będę musiał to sprawdzić, bo nie jestem teraz w stu procentach pewien. Ojoj, a on ma teraz atak mocny. Ale i tak pada, zanim zdążył uderzyć w ratę, więc idealnie.
やったじゃない。
Wydaje mi się, że nie ma takiej opcji, ale będę musiał sprawdzić u stajennej łapki, bo yy, naszło mnie to dosłownie wczoraj w nocy, kiedy tak siedziałem, znaczy leżałem sobie i myślę, ej, fajnie w sumie było, jakbym mógł sobie stworzyć właśnie ten taki team na... Yy, team, który byłby w stanie... Mm, który byłby w stanie... Yy, czekajcie, jeszcze sobie w ogóle oddalmy mapę. Byłby w stanie na przykład pójść i, i, i żebym mógł z nimi zebrać wszystkie butelkowe kapsle dla Lynxów. A fajnie było, gdybym mógł zrobić też team, um, który będzie na przykład właśnie bardziej na eksplorację, będzie bardziej na walkę, na wykonywanie zadań, które gdzieś tam nam pozostały, czy wypraw. E, Okej, z tym panem, czy ja chcę się z nim bić jakoś bardzo? Chyba nie. Przede wszystkim teraz muszę znaleźć potwory, które mają pazury, bo jak widzicie ogony i, i ciała są w całkiem niezłej ilości już zniszczone. Eee, no z pazurami może być problem. O, w ogóle zobaczcie, to jest to jest do zniszczenia skała. I właśnie widzicie, po to, po to byłyby mi te potworki, tak? Niektóre, o proszę bardzo, dziesięć butelkowych kapsli, milutko. Po to właśnie byłyby mi niektóre potworki. Eee, czekajcie, to było tutaj główny potworek. Eee, po to są mi właśnie niektóre potworki na eksplorację. I to jest, e, przepraszam, na eksplorację, na zdobywanie tych butelkowych kapsli. Eee, jeszcze jeden kurupeku. Niech będzie w sumie. Czemuż nie? Dobrze mówię, to jest kurupeku.
E, tak jest, okej. Okay. On jest potworkiem technicznym. A potworkiem szybkim jest e, Keczałacza. Jak dobrze pamiętam teraz z tego, co walczyłem. No nieważne. E, w każdym razie tego mi brakuje trochę. Jeszcze to sprawdzę, żeby się upewnić na sto procent, ale wydaje mi się, że takiej opcji nie ma, a, a przydałaby się. W ogóle biję go po głowie, powinienem bić bardziej w ciało, ale w sumie to jeden pies, bo i tak Kurupeku za nim. Czy on używa już pieśni przyzwania? Już coś zaraz kogoś tej przyzwie? Czy mi się wydawało? A nie, to była pieśń ochrony, nieważne. Um... No to byłoby wygodne po prostu. Dlatego, że ja w wielu miejscach jeszcze nie zebrałem na przykład tych butelkowych kapsli. Ja wiem, że one nam się przydadzą, żeby pokupić te wszystkie e, rzeczy od Melinksa. Chyba że będziemy mogli je właśnie zdobyć też podczas wypraw. Ja mówię, kurczę, chciałbym, żeby... E, żeby... Czekajcie, trzeba pomaszować. Dobra, zdecydowanie coś nie łapie do końca e, wszystkich naciśnięć. Może to przez długość kabla, bo tak jak mówię, on ma dobre, dobre dwa metry. E, jak nie więcej. O, i znowu sobie widzicie, przywołał Keczałacze. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Mm, dobra, i on teraz będzie atakował mocno, ale ja w tym czasie i tak się naładowałem ratą, więc to jest plus. Eee, I od razu w Keczałacze odbijmy. Eee, w pazury oczywiście, bo pazury są nam potrzebne. Czemu zaatakowałem mocno? Chciałem zaatakować technicznie. Eee, nie pomyślałem. Mój błąd. Wybaczcie. Dopiero co mówiłem, że on jest szybki, ja zaatakowałem, zaatakowałem mocno. Eee, wracając. Mm. Chciałbym, żeby tutaj... Chciałbym spędzić w tej lokacji nie więcej niż piętnaście minut, więc jeszcze może z osiem minut tak pobijemy te potworki, popróbujemy, popróbujemy je tutaj załatwić. E, a następnie... Następnie wybierzemy się z powrotem do wioski, dlatego że pokażę wam, gdzie znajdują się te wyzwania, o których myślałem, że odblokują się dopiero po przejściu tych ośmiu prób tutaj na high ranku, na high ranku, ale wychodzi na to, że się myliłem.
集中集中。
Okej, co? Teraz będzie atakował, jak dobrze pamiętam, technicznie. Kurczę, niekoniecznie akurat w głowę może, to był błąd. Trzeba było atakować w,
こっからだよ。
w ciało albo w ogon. A w sumie w ogon lepiej nawet, bo ogon nam brakuje. Wiecie co? Atak, atak w ogon leci teraz. Mam nadzieję, że Keina się z Atmarem tutaj e, w końcu naładują, bo chciałbym z nimi wejść właśnie w combo. Dobra. Myślę, że ona i tak go zabije, i tak go zabije, więc chociaż dobijmy ten ogon.
Aby mieć w tym chociaż jeden dodatkowy punkt.
次次。
I hurra.
大勝利だね。
Wow. Udało się. Zobaczcie znowu, level up, level up, level up. Cały czas czterdziesty szósty już. W ciągu tak krótkiego czasu nabiliśmy tyle, tyle poziomów. Teraz idzie to niesamowicie, niesamowicie szybko. Trzeba przyznać. Um, chociaż kto wie, kto wie jak długo tak, tak będzie to wyglądało. Jak wygląda kwestia mapy? Ok, jeszcze, jeszcze tutaj mamy fragment nieodkryty w prawo zupełnie. Ale on idzie tutaj pod tym wszystkim, jak się nie mylę. Chyba, chyba się zgadza. Tak jest. Jestem ciekaw po prostu, co się kryje, to jaką, jaką mapkę wygenerowało nam. Znaczy też stworzyli twórcy, bo zakładam, że akurat ta mapa jest stworzona ręcznie, a nie generowana losowo. Um, generowane losowo są chyba tylko i wyłącznie legowiska. Nie pozmieniałem jeszcze imion, bo powiem wam szczerze, że nie grałem po prostu pomiędzy. Oprócz tego jednej, oprócz tej jednej walki, która się zdarzyła tak naprawdę przypadkiem. I widzę kolejną skrzynkę. Mam nadzieję, że kurczę będzie z czymś fajnym. Wejdźmy tutaj, bo nasz Tigrex powinien właśnie. Tigrex, Tigrex powinien móc się tutaj wspiąć. I gdzież jest skrzyneczka? E, powiem szczerze, że nie mam bladego pojęcia. Gdzieś na dole w takim razie? Eee, derp? No nie, nie może być na dole, chwila. Okej, dobra, chyba widzę, widzę, gdzie trzeba przejść właśnie. Tutaj zauważyłem na mapie, że jest y, oddzielone. Tylko derpa, gdzie ona się znajduje. Myślałem przez chwilę, że może jest gdzieś tam żłobi-, wżłobiona w... Pod skałę, pod skałą na dole, ale nie. E, no i mamy dziesięć kolejnych kapsli, więc dwadzieścia to powinno nam wystarczyć już na kolejny jakiś bilet na, na ekspedycję. Ewentualny. O, zmiana na ratę z powrotem. Lub, lubię ratą gra grać, muszę przyznać. Lubię, lubię tego potwora. Jakoś się do niego tak przywiązałem. No też ciężko... W ogóle się poprzywiązywałem do tych naszych potworków, które teraz mamy. Ciężko mi będzie je zmienić. Może tego Lagiacrusa jeszcze gdzieś tam rzucę po czasie białego, jak, jak e, jeśli będzie miał fajne umiejętności. E, a chwila, to jest Plezot. To ja z Plezotem akurat nie chcę, bo on nie ma nic fajnego przy sobie, znaczy nie ma żadnych fajnych części interesujących. E, tylko teraz tak, tutaj musiałbym odbić. Jak pójdę w prawo, to będziemy mieli kolejne z pomieszczeń. Duże te jaskinie porobili, muszę przyznać. E, ale no, problem jest taki, że moim zdaniem są one strasznie nieciekawe. No i Keczełacza, dobra, wiecie co, Keczełacza akurat się przyda. Bo Keczełacza, jak wiemy, ma, e, ma og-, i, i ma ogon, i ma pazury, tak, które, które chcemy bić. E, kończu były, były techniczne. Chyba trzeba było je bić, e, chyba trzeba było je bić przy pomocy młota. Jak dobrze kojarzę. W ogóle mam złego potworka wybranego jak na Keczełaczę, bo Keczełacza jest, e, jest e, szybki.
次次。
No ale widzę, że Rata się skupił na, Na... I tak kończył, więc i, i go skończył, tak? Hehe. E, złego potwora znowu wziąłem. Znaczy, no zremisuję po prostu, tak? W razie wypadku z Keczałaczą, ale, ale no to wszystko niestety. Czekajcie, weźmy z powrotem młot. E, czasami się spieszę i jak widzicie wybieram dosłownie potwora tego samego typu, z którym, z którym walczę. Zamiast pomyśleć o tym, że to powinien być zupełnie inny stwór.
いいね、もっと 見せてよ。
E, I dobra. Binksu, o niego mi chodziło. Binksu miał być naszym, tutaj naszą e, przednią strażą, jeśli można tak powiedzieć. E, cały czas szukam jakiegoś lepszego potworka, potworka. Czemu ja znowu waliłem w głowę? Ojejku. Najgorzej. Nie, czekajcie, nie, nie waliłem jeszcze w Keczałacze. Dobra, nieważne. Myśl, myślałem, że już ja mu tyle w głowę walnąłem. Na szczęście nie. To, to akurat była wina Kane i Avmara. E, o, oszołomiło go bardzo dobrze. Mm. Cały czas myślę nad tym, jakiego potworka jeszcze można było tutaj wrzucić za tego e, Binksu naszego kochanego. Ale no potrzebowałbym kogoś, kto e, albo będzie miał e, właśnie pływanie, albo pływanie ewentualnie w lawie. Czekajcie. Trzeba było przymaszować. On będzie miał pływanie w lawie, albo będzie miał rozbijanie skał głową i będzie techniczny zarazem. Więc no czekam. Będąc szczerym, tak ten Binksu akurat średnio mnie jara. Eee, a szpadelek to już w ogóle.
いいね、も っと見せてよ。
One są z nami, one są z nami już za długo moim zdaniem. Jako potwory.
大勝利だね。
O! Ej, widzieliście to? Skubany uciekł. A nie został pokonany. Hm. Znaczy wiem, że paintball tam dają możliwość ucieczki, ale wiecie, jak mnie interesowało przeszukiwanie tych jaskiń, prawda? No właśnie. Jestem ciekaw w ogóle, czy jak wejdę tutaj do tego leża Keczałaczy, w ogóle uzdrówmy się jeszcze. E, czy jak do niego wejdę... O, ej, patrzcie, mam jakby zaliczone... Zaliczone... E, zniszczone fragmenty. E, zakładam, że jeśli bym go... Jeśli bym go... E, tutaj pokonał, to myślę, że mogłoby nam się zaliczyć, bo cały czas jesteśmy jakby w strefie. Ale nie, nie wiem, czy chcę tego próbować. Jakby... Chcę tylko jajko. Na dobrą sprawę. W ogóle Keczałacza śmiesznie, śmiesznie śpi. Zobaczmy, czy coś trafimy. No ja bym chciał jakieś inne może, coś lepszego. Nie. Do trzech razy sztuka, jak się to mówi. I jest, proszę bardzo.
On się już obudził? Nie, nie obudził się. Jeszcze raz mogłem przeszukać, ale mnie to jajko wystarczy. Jeśli się już świeci, jest to dla mnie jak najbardziej wystarczające, abym, abym był gotowy, e, gotowy je wziąć. Mokre jajo dostaliśmy, super. E, cały czas się zastanawiam, jakie, jakie bonusy daje Ena. Będę musiał to potem sprawdzić albo się skonsultować jeszcze z Gromirem właśnie. Bo dopiero dzisiaj byłem w stanie się z nim skontaktować w sumie w ogóle od paru dni. E, I, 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 i też dlatego te moje... A nie chciałem, wiecie, nie, nie, nie przepadam za grzebaniem w internecie, bo potem sobie spoileruję gry. Ehm, dlatego też te moje informacje tak późno, że tak powiem, do mnie dotarły a propos tego, o czym mówiłem, ehm, czyli, czyli tych wypraw. Ehm, miałem po- powiedziałem, że będziemy tutaj siedzieli piętnaście minut, no i już mamy piętnaście minut na dobrą sprawę, więc zaraz będzie trzeba powoli się zbierać do wioski. Szczególnie, że tutaj nic specjalnego nie ma, no co są plezoty, są nasze hermitaury i to jest na dobrą sprawę tyle. A gdzie mnie w ogóle ten skok poprowadzi? Tam. A, od razu na drugą stronę. Dobra. E... I to się wszystko zamyka. Hm. Oczywiście spore. Kurczę, fajnie było jeszcze tam pójść na ten, na tę północ, wiecie co? Jeszcze pójdziemy tam na północ. Tylko po to, żeby sobie sprawdzić po prostu lokację, żeby ją jakby zamknąć pod kątem eksploracyjnym. I potem, potem po prostu pójdziemy do wioski, tak jak mówiłem, i zaczniemy te, um, te wyprawy. I oczywiście zakładając, że one nie będą za trudne, bo jak będą za trudne, no to wiadomo, prawdopodobnie jedną dzisiaj zrobimy, e, czy też po prostu ją chociaż zobaczymy. E, dobra, to cały czas do przodu. Um, a no po prostu najwyżej poczekamy, aż nabijemy wystarczający poziom, aż ulepszymy sobie odpowiednie potworki, ale wydaje mi się, że te wyprawy były jakby ekspedycje w sumie, bo to były biletne ekspedycje. Myślę, myślę, że one nie będą aż takie trudne, że one są dostosowane i były już na niższe poziomy e, zrobione. A i to jest wszystko, tak? Tutaj już nic więcej nie ma, to jest po prostu ściana. E, spoko. To bardzo, bardzo było to opłacalne. E, <laughs> tak. <laughs> Typowy lipek. Ale teraz jak tak myślę, jak e, patrzę na Kane'ę, pozwólcie, że zmienię trochę temat. I jak patrzę na Kane'ę i e, Ranma, e, Avmara, przepraszam, to nie jest Ranma, to jest Avmar. E, kiedy tak na nie patrzę, to teraz bardziej mi się klaruje i rzeczywiście trochę bardziej zgadzam się z tym, co mówił Gromnir, czyli że prawdopodobnie te potworki, one nie... One po prostu, niektóre są słabsze z początku, ale potem nadganiają, a niektóre są lepsze z początku, a potem jakby coraz mniej progresują. Ja sobie pozwólcie, że to jeszcze zatwierdzę, zatwierdzę zadanka, które gdzieś tam zrobiliśmy po drodze. Bo czemuż by nie? Jakieś groszowe sprawy. O, w ogóle zobaczcie, tutaj mamy Dosyć sporo, sporo nowych misji. O, widzicie, bilet na ekspedycję. Kolejny dostaliśmy na przykład z tego tutaj znowu. Kurde, masa rzeczy. Na dobrą sprawę. Nie zauważyłem, że mamy tyle, tyle nowych misji. Niezaakceptowanych. Mój błąd w sumie. Zwróćcie uwagę, że są to potwory z właśnie high ranku. To jest już wszystko high rank. A... Bo mamy ewidentnie je na czerwono, w sensie czerwonym, czerwoną nazwą. Eee, hmm. Dobra, czy jeszcze, czekajcie, czy jeszcze coś może zostało, tak żeby się upewnić? Nie, okej. W takim razie zadania próbne. To jeszcze, moi drodzy, nie jest to. Tak jak mówiłem, zadania próbne są zadania próbne. E, to jest coś innego, ale gdzie znajdują się ekspedycje? Otóż tutaj. I uważam, personalnie uważam, że, że to jest troszeczkę, że to jest troszeczkę słabe. Personalnie uważam, że to jest troszeczkę słabe, że te ekspedycje się znajdują tutaj. Bo jest zadanie zabicia, zadania próbne i ekspedycje. Uważam, że to jest troszeczkę słabe. Jak widzicie, tam mamy na dole na przykład e, bilet na ekspedycję, tak? Ile mamy na... E, zakładam, że G to są... E, dobre pytanie, co to są G? Czy, czy, czy te bilety z G to są właśnie na high rank, czy, czy nie? Czy to są zadania na, znaczy na, na przykład zadanie zabij, tak? Zadanie zabicia. Um, więc co, zacznijmy od, od jakichś najsłabszych rzeczy. I zobaczmy, co, co się tutaj stanie, tak? Jak widzicie, mamy, mamy trzy potworki też do wyboru, bo tutaj mamy chyba arenę. Zakładam, że to może być tryb areny. Jeszcze z wieloosobówki. A nie, o, proszę bardzo. Dobra, to mnie... Oj, rekrutuje mi gracza, naprawdę? To, to ja mogę odpalić... A, no tak, bo jest gra lokalna, okej, nieważne. Więc pewnie nikt do mnie nie dołączy. Czy naprawdę nie jestem w jakimś lobby? Aha. Musiałem potwierdzić zdanie z tego miejsca. Okej, czyli to jest swego rodzaju lobby, w którym mogę sobie poszukać. Ja powiem szczerze, że nie jestem przyzwyczajony do tego, dlatego że w normalnym Monster Hunterze... O proszę. Uszana do nas dołączyła, czyli mamy N P C tutaj, który do nas dołącza. Dobra, to jest super, uważam, że to jest, że to jest genialne. E, I bardzo się z tego cieszę. Mamy godzinę na to, żeby, żeby ubić tego Anjanatha. E, nie jestem przyzwyczajony do tego typu lobby, dlatego że w Monster Hunter Rise mieliśmy zwyczajne lobby, gdzie czekaliśmy po prostu na, e, na graczy w centrum zgromadzeń, czy jakkolwiek się to nazywało jeszcze. E, w ogóle tutaj mamy dużo skrzynek, więc ja bym się jarał, żebym, gdybym mógł je zebrać. Bardziej jeśli będą miały kapsle w sobie, bo kapsle są zawsze na propsie, prawda? Ale amulety w sumie też są spoko. Dobrze w sumie wiedzieć, że tutaj będę mógł je zdobyć też.
A w ogóle ten ktoś ma białego Lagiakrusa, z tego co widzę. To akurat taki Gromnir z nami gra dzisiaj. Gromnir mnie tutaj <laughs> będzie wspierał mentalnie. Um, zobaczmy, to jeszcze jest jakaś skrzynka. Kurczę, zobaczymy, może, może coś trafi z tych z kapsli, ale szczerze mówiąc bardzo wątpię. Esencja życia to jest bardzo spoko przedmiot. Uwielbiam, esencja życia jest mega przydatna, to jest to, co daje to serduszko dodatkowe. Ja to niestety latać nie mogę. Powiem wam szczerze, czego mi tutaj najbardziej, czego najbardziej żałuję, to tego, że nie mogę wszędzie latać. Bym mógł tyle rzeczy omijać dzięki temu i, i lecieć po prostu do celu od razu. To by było strasznie O P. Czy ja będę musiał się z tym bić, czy będę mógł uciec, bo nie za bardzo mi się chce, będąc szczerym, walczyć. A, nie mogę uciec, okej, w porządku. A, i zobaczcie, mamy minutę na przykład na to, żeby wykonać daną turę, tak? E, czekajcie, to są w ogóle te... Mm, są dziki, tak? Więc ja muszę Zinogra wziąć. Okej, widzę, że wszelakie zmiany broni, zmiany potworków też są liczone i w ogóle zwróćcie uwagę na to, że nie możemy przyspieszyć czasu, tak? Nie możemy przyspieszyć animacji. Max razy dwa. Hmm. Szkoda. Bo to oznacza, że walki będą nam zajmowały dłużej. No chciałbym, żeby to się dało zrobić razy trzy. Tutaj mamy razy jeden, ale to nas aż tak bardzo nie boli. Ja w ogóle użyłem złego ataku, teraz mnie tak naszło. Dobra. Kończymy pana Megadzika, myślę, w tej turze. Zdecydowanie go kończymy. <laughs> To są też dwugwiazdkowe zadania, tak? Więc yy, chyba nic dziwnego. O, jeszcze mamy tutaj dwadzieścia sekund na ekranie, na ekranie zdobycia przedmiotów, żeby to zaakceptować. Jest to, jest to sprytnie rozwiązane, tak? Właśnie zastanawiałem się, jak te tury będą, będą tutaj wyglądały i, i wygląda to, że wygląda to, że sobie z tym poradzili w miarę. E, tylko teraz tak, gdzie chciałbym iść? Chciałbym iść przede wszystkim przed siebie. E, w ogóle sobie oddalę może mapę, tak będzie wygodniej. Widzę dużo skrzynek, ale pytanie, czy to będą skrzynki z jakimiś takimi drobnymi przedmiotami, czy będą to skrzynki z, z czymś więcej, z kapslami właśnie na przykład. To dobre pytanie, tak? Czy kapsle znajdują się tylko i wyłącznie w misjach jakby głównych, w, w głównym świecie, czy będzie można je znaleźć też gdzieś poza tym światem głównym? Poza tym, tym co już widzieliśmy. To w ogóle lokacja. Wydaje mi się, że w ogóle ym, całe te światy są tworzone proceduralnie, te, te, te lokacje, ale w dużym stopniu są stworzone ze sporych fragmentów. Na przykład, ja, czekajcie, bo tutaj są nabry, nie chcę się z nim bić. Jak na przykład zobaczycie, nie mówię tutaj o leżu, tak, jak na przykład tutaj mamy gniazdo, ale jak sobie zobaczycie, zobaczycie ten fragment, wydaje mi się, że on od tego miejsca tutaj i tutaj I tutaj mniej więcej on jest ucięty i to jest taki duży chunk terenu, taki duży kawałek terenu. Ja chyba mam potwora, miejmy oczy szeroko otwarte, okej. Nie będę tego czytał, bo zakładam, że Nawiru będzie to zawsze powtarzał. A, a mówię, nie, nie jestem fanem czytania dziesięć tysięcy razy tej samej kwestii. Jednego, jednego e, N P C-a. E, Anjanath, jak dobrze pamiętam, był chyba potworem silnym, więc ja muszę się wymienić na ataki szybkie. W ogóle jestem ciekaw, jakiego, czy dostajemy właśnie towarzysza, który ma kontrę na kontrę potworka na... Mm, Okej, co się stało? Okej. Okay. O, może też czatem obrazkowym się tutaj całkiem, całkiem fajnie w sumie porozumiewa. To jest świetne. A to jest w ogóle kobieta. Myślałem, że, że Kuszana, no w sumie Kuszana. Kuszana Dora, tak? Hehe. No, przepraszam, <laughs> głupi żart. <laughs> Okropny żart. Um, zobaczymy jeszcze na, na Anjanatha będzie działał młot. Ja sobie wymienię potwora na Bingsu. Chciałem zapytać, czy może yy, nasz sojusznik będzie miał potworka, który jest kontrą na tego. Czyli jak dobieram komputer, to właśnie mamy taki, taki bonus, że mamy kontrę na przeciwnika, ale chyba nie. Chyba nie bardzo. Dobra, też widzę, że niewiele da nam tutaj atak młotem, więc trzeba będzie przebijać. Okej, no ale przynajmniej już wiem, jak wyglądają, jak wyglądają te wyprawy, tylko no będą troszeczkę męczące czasowo. No i spieprzyłem z tym lobby, mówię, nie wiedziałem. Spodziewałem się, że lobby, jeśli będzie jakieś, to raczej e, będzie na zasadzie takiego centrum zgromadzeń jak tam, a jak tam w Rise na przykład, czy w World, a nie tak jak tutaj. Dobra, starcie mocy. Jestem ciekaw, czy drugi gracz też ma wtedy starcie mocy. Chyba że my we dwójkę maszujemy jakby i to by było też dobre. Kurde, nie wiem, no jestem ciekaw po prostu, jak to, jak to działa. O, Anjanathowi się w ogóle H P chyba podniosło, mam wrażenie. Się mylę. Jest nie mam pewien, że on H P nie miał w poprzedniej turze. Ale co najgorsze, to my musimy oglądać całą animację od nowa, jak widzicie. W kontekście, w kontekście tutaj, e, jak mamy atak właśnie, atak jeźdźca. Wolałbym to móc pominąć, no ale cóż. E, no tyle. Zadanie ukończone, mam trzydzieści jeden minut, więc dobrze akurat się e, jakby zamknęliśmy w czasie. Mm. No i w porządku, te wyprawy są ok. Muszę przyznać, że są ok. E, powrócić za minutę do poczekalni. Więc za minutę, moi drodzy, my też powrócimy, ale Zwróćcie uwa- uwagę, co możemy zrobić przez tę minutę jeszcze, prawda? Możemy sobie poszukać jajka. Pytanie, czy jajka znikną? Chyba nie. Bo przynajmniej nie od razu. Dobra, dwa jajka są takie sobie. Trzecie jajko takie sobie. O nie, jajka zniknęły, no cóż. E, No to, to wziąłem trzecie, tak? Ja, ja jakby jak biorę jajka, to chcę, żeby one były e, specjalne. W sensie, żeby się ładnie świeciły. E, Czy jak teraz stąd wyjdę, to będę mógł od razu wrócić? Chyba tak. Tak jest, okej. Otrzymujesz medal, zwój współpracy, wow, zagrałem z komputerem. Całkiem spoko. Muszę przyznać, że te wyprawy są w porządku. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na pewno tutaj będziemy mieli dużo wypraw, w których, w których zdobędziemy i nowe jajka potworów, i nowe, yy, i nowe przedmioty, i będziemy mogli spotkać nowe potwory. I, i będzie dużo, dużo fajnych rzeczy, tak więc można tutaj całkiem sporo yy, znaleźć. Wymagany bilet na ekspedycję. Aha, bo my tutaj jeszcze nie mamy bilet, yy, bilet na ekspedycję tą, tę konkretną. E, dobra. Zacznijmy, moi drodzy, myślę, że od tego. E, tylko że to już zrobiłem. Czy ja... Czy to są, e, czy to są rzeczy, które są powtarzalne w takim razie? Jak dobrze rozumiem? Chyba tak. Legiona Mizutsune, Seregios albo Seregios. Seregios raczej, jeśli już. Piorunowy Anjanath, Piaskowy Barioth. E, dobra, okej. Zakładam, że w takim razie... E, w takim razie tamte są do... No dobre pytanie, tak? Czy one są wszystkie powtarzalne, czy one, one są jednorazowe? Bo ja bym chciał jakieś jednorazowe takie misje. Eee, chyba że to są właśnie te ekspedycje są jednorazowe. Dobra, zobaczymy, moi drodzy, bo to są zadania w trybie współpracy. Zobaczymy, jak będzie z tymi, e, z tymi ekspedycjami. Ja zacznę od najmniejszych, od najsłabszych i będę progresywnie szedł do przodu z tym wszystkim. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie na Discorda albo zostańcie patronem na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału. Ehm, ja tutaj właśnie w, mówię, wrzucę od następnego odcinka, pójdziemy już z tymi misjami. Jeszcze wrzucę nasze kumpsy, nie kumpsy, tylko nasze potworki na um, ustajennej łapki. Bo sprawdzam tam w ogóle rzeczy ustajennej łapki. Um, I zobaczymy się w kolejnym odcinku. Już mam nadzieję, że za dwa dni, w zależności od tego, jak się wszystko ułoży. Do zobaczenia, do następnego i na razie.